Siemandero, siemandero, witajcie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj przed nami zdrapka rajska kasa. No i tutaj będziemy szukać naszych wymarzonych palemek, pod które się udamy, jeżeli wygrana będzie satysfakcjonująca, ewentualnie takiego pliku z banknotami i wtedy również udamy się pod palmy, jeżeli wygrana będzie wystarczająca. Przed nami tabela z wygranymi od pięciu złotych do stu osiemdziesięciu tysięcy. Także my sobie życzymy jak najwyższych wygranych. No i jest to również odcinek dziewiąty konkursowy. Także do końca już nam niewiele zostało. Kto ma ochotę, to jeszcze działa. No a od przyszłego konkursu już będą trochę inne zasady, także o tym powiemy gdzieś tam w międzyczasie. Na dzisiejszą premierę rajskich klimatów zakupiłem pięć sztuk i będziemy tutaj <clears throat> pomalutku sobie drapać. Zobaczymy, czy będzie tu jakaś konkretna wygrana. Także lecimy sobie z koksem, że tak powiem, troszeczkę przyzumujemy. Warstwa pewnie będzie przyjazna. <clears throat> No i co? No i zobaczymy, co tutaj słychać. Co my tu mamy na początek? Wisienki, cytrynka, plecak, drapak, coś jest do czterech liter, tego trzeba wymienić. Słuchajcie, awokado, hmm, chmurka, słońce, arbuz, biedrona, balsam na uspokojenie i ananas też na uspokojenie. Czyli tutaj, że tak powiem, nie ma nic. Słuchajcie, przed chwilą słońce naparzało jak wściekłe. Teraz już jakaś taka wścibska chmura przyszła i widoczność się ograniczyła. <clears throat> Co my tu mamy? Słoneczko, arbuzka, cytrynkę, Balsam znowu na uspokojenie. Chmury. Wisienki. Coś mi tutaj... <clears throat> No dobra, fajnie się zaczęło. Rajska wyspa będzie chyba pod budką z kebabem. Ale nic, lecimy dalej. Cytrynka. <clears throat> Awokado. Wiśnia. O, rowerek. Plecak ananas. Też te chmury nas tu tak prześladują. Słońce też nas prześladuje. Biedronka. I balsam. Także trzecia jest niestety, że tak się wyrażę, pusta. Zrobimy tu, ogarniemy tutaj trochę gruntu. No dobra, zobaczmy kolejną. <clears throat> Awokado. Balsam, ciągle balsam nas prześladuje. I plecak. Mhm. No dobra. Mister Arbuz. Ananas. Wiśnia. No i biedronka. Kwiatuszek. Ta cytryna i chmury. Bardzo jestem usatysfakcjonowany tą opcją. Dobra, jedziemy ostatnią, zobaczymy. Na uspokojenie znowu balsam. Plecaczek. Biedronka. Rower. Arbuz, ananas. <clears throat> Ta, słoneczko. Kwiatuszek. Awokado i co będzie na wiśnia. <clears throat> Dobra, dzisiaj, że tak powiem, szału nie ma.
Zakupione pięć sztuk. Wszystkie pięć przegrane. Także na razie rajskich wakacji nie będzie. No i to wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.